Starsi gracze, którzy wychowywali się w złotej epoce gier komputerowych, czyli w latach dziewięćdziesiątych, ze szczególnym uwzględnieniem pierwszej połowy ostatniej dekady dwudziestego wieku, z ogromnym sentymentem wspominają zapewne klasyczne przygodówki point and click. Choć współcześnie zapomniany nieco gatunek stopniowo powstaje z martwych, miłośnicy przygodówek wciąż utrzymują, że poza nielicznymi wyjątkami próżno szukać tak klimatycznych, dopracowanych i wciągających produkcji jak choćby Myst czy gry z serii Monkey Island. Secret of Grisly Manor studia Fire Maple Games powstała z takim właśnie założeniem, za wzór stawiając sobie jedną z najlepszych gier przygodowych dwudziestego pierwszego wieku, The Black Mirror, choć oczywiście z odpowiednimi zmianami. Może to zamiłowanie do tworzenia i rozwiązywania skomplikowanych zagadek logicznych, w końcu studio wcześniej pracowało nad takimi produkcjami jak choćby Lost City czy Arcadia, spowodowało, że Secret of Grisly Manor, choć aspiruje do miana intrygującej, a nawet dość mrocznej przygodówki, okazuje się być ostatecznie zlepkiem rozmaitych łamigłówek, do których nieco na siłę dopisana została niezbyt oryginalna historia. Wcielamy się zatem w postać mężczyzny, który otrzymuje list, z którego jasno wynika, że senior rodu zaginął. Policja podejrzewa porwanie, z lektury pisma wynika jednak, że to wyjaśnienie wcale nie musi być prawdziwe, a odpowiedź na pytanie dotyczące losu dziadka znajdziemy w tajemniczej posiadłości należącej do rodziny. Jak łatwo się domyślić, na miejscu nie zastajemy nikogo, kto pomógłby nam w wyjaśnieniu sprawy, zamiast tego oczekują nas wspomniane wyżej zagadki do rozwiązania. W Secret of Grisly Manor nie uświadczymy bohaterów niezależnych, a co za tym idzie również dialogów, minigierek czy czegokolwiek, co urozmaiciłoby nasze intelektualne potyczki. Zagadek w produkcji Fire Maple Games jest cała masa. Cóż z tego jednak, skoro zazwyczaj są one proste i nie wymagają nadmiernego wysiłku myślowego. Choć przygotowane bardzo porządnie i całkiem zróżnicowane, wystarczają nam maksymalnie dwie godziny zabawy. Weterani przygodówek radzili sobie nawet w trzydzieści minut, czego niezmiernie żałuję, ponieważ znakomicie narysowana, statyczna i niezwykle klimatyczna oprawa graficzna zachęca do dłuższego obcowania z tytułem. Wydaje mi się, że fani przygodówek mogą z czystym sumieniem zrezygnować z Secret of Grisly Manor. Ci, którzy chcieliby rozpocząć swoją przygodę z tym wspaniałym gatunkiem gier, mogą po grę sięgnąć w ramach treningu. Radzę jednak ani na moment nie zapomnieć, że ta ładna i dobrze wykonana, choć nie powalająca na kolana produkcja, przygodówkę jedynie udaje. Atrakcyjna cena oraz świetna oprawa audiowizualna i niewielka objętość mogą sprawić, że młodsi gracze będą mogli się przekonać, czy bogaty, ale i kapryśny świat przygodówek otworzy przed nimi swoje podwoje.